Moc małych zmian. Dlaczego nawyki mają znaczenie? W świecie pełnym poradników o wielkich celach, sukcesach i spektakularnych przemianach łatwo zapomnieć o jednej podstawowej prawdzie. Prawdziwa zmiana zaczyna się od najmniejszych kroków. To nie ogromne, jednorazowe wysiłki, ale powtarzane codziennie drobne działania kształtują nasze życie. James Clear nazywa to mocą atomowych nawyków, malutkich, niemal niezauważalnych decyzji, które z czasem kumulują się w potężne rezultaty. Często myślimy, że aby coś zmienić, trzeba dokonać rewolucji, rzucić pracę, całkowicie odmienić styl życia, schudnąć dwadzieścia kilogramów w miesiąc. Ale takie podejście prowadzi do frustracji. Rewolucje rzadko są trwałe. Prawdziwe zmiany wymagają cierpliwości, konsekwencji i świadomości, że każdy wybór, choćby najmniejszy, ma znaczenie. Wyobraź sobie samolot startujący z Nowego Jorku do Los Angeles. Jeśli jego tor lotu zmieni się o zaledwie kilka stopni, nie skończy w Kalifornii, ale gdzieś w Meksyku. Ta drobna zmiana kierunku, niemal niezauważalna na początku, z czasem prowadzi do całkowicie innego miejsca docelowego. Tak samo jest z naszymi nawykami. Codziennie podejmujemy dziesiątki, a nawet setki decyzji, które wydają się mało istotne. Czy wstać od razu, czy jeszcze pięć minut poleżeć, czy wypić wodę, czy kolejną kawę, czy wyjść na spacer, czy zostać na kanapie. Ale to właśnie te decyzje powtarzane każdego dnia budują naszą przyszłość. Jeśli każdego dnia przeczytasz dwie strony książki, to po roku przeczytasz ich ponad siedemset. Jeśli codziennie zjesz sto kalorii za dużo, po roku możesz przytyć pięć kilogramów. To nie dramatyczne gesty, ale powtarzalność działań zmienia wszystko. James Clear podkreśla, że nawyki działają jak odsetki od kapitału, ich siła rośnie w czasie. Dobre nawyki kumulują pozytywne efekty, złe prowadzą do coraz większego oddalenia od tego, kim naprawdę chcemy być. To, co robimy dziś, nie zawsze daje natychmiastowy efekt, ale decyduje o tym, kim będziemy jutro. Kluczem jest więc nie tylko to, co robisz, ale kim się stajesz przez to, co robisz. Jeśli codziennie ćwiczysz przez dziesięć minut, to nie tylko poprawiasz kondycję, stajesz się osobą, która dba o swoje ciało. Jeśli codziennie piszesz kilka zdań, nie tylko pracujesz nad tekstem, stajesz się pisarzem. Nawyk to coś więcej niż czynność, to wyraz twojej tożsamości.
Nie chodzi o doskonałość, ale o progres. Nawet jeden procent poprawy każdego dnia, choć wydaje się niczym, po roku daje ogromną zmianę. To właśnie ten efekt procentu składanego sprawia, że drobne działania, jeśli są powtarzalne, mogą zmienić twoje życie w sposób, którego się nie spodziewasz. Problemem wielu osób nie jest brak motywacji, ale brak systemu. Chcą zmienić swoje życie, ale nie wiedzą, jak zacząć. A zmiana nie zaczyna się od rewolucji, tylko od pytania, co mogę zrobić dziś, co będzie o jeden procent lepsze niż wczoraj. Jeśli dziś podejmiesz jedną drobną decyzję, pójdziesz spać piętnaście minut wcześniej, wypijesz więcej wody, przeczytasz rozdział książki, porozmawiasz z bliską osobą, to może się wydawać małe, ale jeśli jutro zrobisz to znowu, a potem kolejnego dnia, to po tygodniu zauważysz różnicę. Po miesiącu poczujesz, że coś się zmienia. Po roku nie poznasz siebie. Właśnie dlatego atomowe nawyki są tak potężne. To nie są fajerwerki, to żarówki, ciche, stabilne światło, które rozprasza ciemność codzienności. Dają strukturę, pewność i postęp. Zamiast gonić za wielkimi celami i spektakularnymi sukcesami, naucz się doceniać codzienne małe zwycięstwa, bo to one prowadzą do wielkiej zmiany. Wielu ludzi chce zmiany. Pragną lepszych rezultatów, zdrowszego ciała, więcej pieniędzy, spokojniejszego umysłu, spełnienia w pracy czy relacjach, ale często próbują osiągnąć te rezultaty bez zmiany swojej tożsamości. To tak, jakby ktoś chciał być sportowcem, ale nie ćwiczył, albo chciał być pisarzem, ale nie pisał. James Clear uczy, że najgłębsza, najbardziej trwała zmiana nie pochodzi z dążenia do celu, ale z decyzji, kim chce być. Nawyki nie tylko wpływają na wyniki, one kształtują naszą tożsamość. Zamiast myśleć, chcę schudnąć, warto pomyśleć, chcę stać się osobą, która dba o zdrowie. To subtelna, ale fundamentalna różnica. Pierwsze podejście skupia się na wyniku, drugie na tym, kim jesteś. Kiedy nawyki są zbieżne z tożsamością, utrzymanie ich staje się naturalne. Już nie musisz się do nich zmuszać, one stają się częścią ciebie. Tożsamość nie jest czymś stałym. Nie rodzimy się z nią, ona nie jest nam dana raz na zawsze. Kształtujemy ją poprzez działanie. Każdy nawyk jest głosowaniem na to, kim jesteś. Gdy idziesz na spacer, mimo zmęczenia oddajesz głos na bycie osobą aktywną. Gdy odmawiasz impulsywnego zakupu, głosujesz na bycie osobą rozsądną finansowo. Gdy słuchasz drugiego człowieka, z uważnością potwierdzasz, że jesteś empatyczny. To właśnie te małe akty budują naszą wewnętrzną opowieść o sobie. Problem pojawia się, gdy nasza obecna tożsamość jest oparta na przeszłości. Może kiedyś ktoś cię nazwał leniwym, roztrzepanym, niesłownym. Może sam w to uwierzyłeś. I teraz, mimo że próbujesz coś zmienić, wciąż działasz w cieniu tej przestarzałej wersji siebie.
Dlatego James Clear podkreśla: zmień najpierw sposób myślenia o sobie, a reszta przyjdzie za tym. Nie chodzi o tworzenie fałszywego obrazu siebie, ale o przypominanie sobie każdego dnia, że poprzez działanie kształtujesz to, kim jesteś. Każdy ma prawo do nowej tożsamości. Jeśli dziś podejmiesz świadomą decyzję, jestem osobą, która wstaje rano i dba o siebie, i rzeczywiście wstaniesz, zrobisz coś zdrowego, to tworzysz nową wersję siebie. Nie od razu, ale z każdym powtórzeniem staje się to coraz bardziej prawdziwe. Dlatego kluczem do trwałej zmiany nie jest motywacja. Motywacja mija, kluczem jest jasna tożsamość i system, który ją wspiera. Jeśli tworzysz środowisko, rytuały i codzienność zgodną z tym, kim chcesz być, twoje nawyki utrzymają się same. Jak powiedział James Clear, nie wznosisz się na poziom swoich celów, spadasz do poziomu swoich systemów. Wyobraź sobie, że codziennie rano powtarzasz: jestem osobą, która troszczy się o swój umysł i ciało. Potem pijesz wodę, medytujesz przez trzy minuty, robisz kilka ćwiczeń. Te działania wzmacniają przekonanie o twojej nowej tożsamości. Z czasem nie musisz już, już o tym myśleć, po prostu jesteś. Warto też zauważyć, że nawet negatywne nawyki potrafią budować tożsamość tyle, że nie taką, jakiej pragniemy. Osoba, która często sięga po słodycze, może nieświadomie zbudować przekonanie: jestem osobą, która nie ma silnej woli. Ktoś, kto często przekłada obowiązki, zaczyna wierzyć, że jest leniwy. Ale to są tylko tymczasowe historie, które można przepisać. Aby zmienić tożsamość, wystarczy zacząć działać inaczej nawet bardzo małym krokiem. Podsumowując, twoja przyszłość nie zależy od tego, co sobie obiecasz, ale od tego, kim codziennie jesteś w działaniu. Każdy mały nawyk to cegiełka, z której budujesz swój nowy wizerunek. I nie musisz czekać, aż coś się zmieni, wystarczy, że dziś dasz kolejny dowód na to, że jesteś osobą, którą chcesz być. Większość ludzi uważa, że ich życie zmienia się dzięki wielkim decyzjom, wydarzeniom czy szczęśliwym zbiegom okoliczności. Tymczasem prawdziwa zmiana dzieje się powoli, krok po kroku, dzień po dniu, nawyk po nawyku. To nie dramatyczne zwroty akcji budują nasze życie, ale codzienne, powtarzalne działania, które na pierwszy rzut oka wydają się nieistotne. James Clear pokazuje, że nawyki to nie tylko przyzwyczajenia, to system operacyjny naszej codzienności. Zamiast więc walczyć o motywację, warto zbudować system nawyków, który będzie nas prowadził do celu, nawet wtedy, gdy nam się nie chce. Nie chodzi o to, by być idealnym, chodzi o to, by być konsekwentnym. Wyobraź sobie dwa samoloty lecące z tego samego miejsca. Jeden z nich zmienia kurs zaledwie o kilka stopni. Początkowo oba lecą bardzo blisko siebie.
ale po kilku godzinach lotu znajdują się w zupełnie innych miejscach. Tak samo działa zmiana nawyków. Drobne korekty, które dziś wydają się nieistotne, po miesiącach czy latach prowadzą do zupełnie innego życia. Dlatego James Clear mówi, małe zmiany robią dużą różnicę, jeśli są konsekwentne i skumulowane w czasie. Jeśli codziennie czytasz dziesięć stron książki za rok, przeczytasz dwanaście do piętnastu książek. Jeśli codziennie jesz trochę zdrowiej, za kilka miesięcy poczujesz różnicę. Jeśli co tydzień oszczędzasz pięćdziesiąt złotych po roku, masz już ponad dwa tysiące pięćset złotych. Małe zmiany, wielki efekt. Ale tu pojawia się problem, efekt nawyków jest opóźniony w czasie. Dlatego ludzie się zniechęcają. Zaczynają ćwiczyć, ale nie widzą od razu efektów. Odkładają pieniądze, ale to wciąż tylko kilka złotych. Zdrowiej jedzą, ale waga się nie zmienia. I wtedy myślą, to, to nie działa. Porzucają nawyk, zanim zdąży przynieść rezultat. Clear nazywa to dolina rozczarowania, etap, w którym pracujesz, ale nie widzisz efektu. Kluczem jest przetrwać ten moment, bo potem nadchodzi moment przełomowy, punkt, w którym małe działania zaczynają przynosić wielki zwrot. To tak jak z kostką lodu podnosisz temperaturę z minus pięć stopni Celsjusza do minus czterech stopni Celsjusza, potem minus trzy stopnie Celsjusza, aż w końcu przy zero stopniu Celsjusza kostka zaczyna się topić. Przez długi czas nic się nie dzieje, aż wreszcie dzieje się wszystko naraz. Twoje nawyki działają w ten sam sposób. Dlatego system jest ważniejszy niż cel. Cel mówi ci, dokąd chcesz dojść. System mówi ci, jak tam dojść i co robić każdego dnia. Bez systemu nawet najlepszy cel będzie tylko marzeniem. James Clear podkreśla też, że sukces to nie jednorazowy wysiłek. To efekt bycia konsekwentnym. Nie trzeba działać perfekcyjnie. Wystarczy działać regularnie. Nawet jeśli czasem odpuścisz, dopóki wracasz do swojego systemu, nadal jesteś na dobrej drodze. Podsumowując, nawyki tworzą system, który prowadzi cię do celu. Małe zmiany dają duże rezultaty, ale dopiero z czasem. Konsekwencja jest ważniejsza niż intensywność. Lepiej skupić się na tym, kim się stajesz, niż na tym, co chcesz osiągnąć.